Zobaczmy na to, jak są karani w Polsce poważni przestępcy, gwałciciele, ci, którzy wydłubują ludziom oczy, pozbawiają kalectwa, pozbawiają człowieka wzroku, słuchu, mowy. 54,3% gwałcicieli w Polsce otrzymuje niższe kary niż Marika. 2 lata pozbawienia wolności. Takie są statystyki. Przeszło 50%, 51 dokładnie, przecinek 3% osób, które popełniają przestępstwo ciężkiego uszkodzenia ciała, skazywane jest na niższe kary niż Marika za doprowadzenie do trwałego kalectwa, za wydłubanie człowiekowi oczu, pozbawienie wzroku, słuchu, mowy. Do lat 2 przeszło w 50% przypadków. Natomiast za w ogóle na 3 lata pozbawienia wolności w Polsce trafia, zgadnijcie Państwo ile? Niecałe 0,5% sprawców, 0,47%. I Marika znalazła się w tym niecałym 0,5% przypadków skazanych na ciężkie 3 lata więzienia. Niebywały skandal. Skandal, nadużycie prawa, zbrodnia sądowa. Zbrodnia sądowa i najgorsze czasy komuny wracają poprzez tego typu przypadki.